Dobry wieczór. Zapraszam na medytację z mantrami. Połączenie z wyższą jaźnią. Znajdź spokojne miejsce. Usiądź wygodnie i zamknij oczy. Skoncentruj się na oddechu. Wdech i wydech powinny być głębokie i świadome. Powtarzaj każdą mantrę na głos lub w myślach. Jestem czystą świadomością. Moja wyższa jaźń prowadzi mnie z miłością. Jestem światłem i prawdą. Moja intuicja zawsze mnie wspiera. Jestem w harmonii z wszechświatem. Wszystko, czego potrzebuję, już jest we mnie. Moje serce i umysł są w jedności. Jestem połączona z nieskończoną mądrością. Moja energia rezonuje z najwyższą wibracją. Jestem prowadzona przez boską inteligencję. Akceptuję swoją duchową naturę. Każda chwila jest okazją do wzrostu. Jestem miłością i współczuciem. Moja dusza jest wieczna i nieograniczona. Wszystko dzieje się dla mojego najwyższego dobra.
Moja świadomość rozszerza się każdego dnia. Przyjmuję boskie prowadzenie z wdzięcznością. Jestem jednym, jedną z kosmicznych energii. Każda komórka mojego ciała wibruje w harmonii. Cisza we mnie jest źródłem wewnętrznej mądrości. Moje myśli są przejrzyste i pełne światła. Z ufnością podążam ścieżką mojego przeznaczenia. Moja dusza zna wszystkie odpowiedzi. Jestem częścią boskiego planu. Wszystko, co dzieje się w moim życiu, ma sens. Jestem wolna od iluzji i ograniczeń. Moje serce otwiera się na boską miłość. Jestem spokojem. Jestem harmonią. Jestem światłem. Moje połączenie z wyższą jaźnią jest wieczne. Jestem tym, kim naprawdę jestem. Pozostań jeszcze chwilę w ciszy, wsłuchając się w swoje wewnętrzne odczucia. Powoli otwórz oczy i wróć do rzeczywistości, zachowując sobie wewnętrzny spokój.
Bardzo dziękuję za uczestniczenie i wysłuchanie tej medytacji. Jeśli się podobała, to proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Dziękuję za Państwa liczne komentarze i zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. Dzisiaj się z Państwem żegnam i życzę pięknej reszty dnia. Do usłyszenia, mówiła Ewelina Ebenberger.